Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości. Rozdział siedem. Podsumowanie i wnioski. Rozdział siedem kropka trzy. Inspiracje i motywacja do działania. Zagadnienia. siedem kropka trzy kropka jeden Historie sukcesu w świecie blockchaina. siedem kropka trzy kropka dwa Poszukiwanie innowacyjnych pomysłów. siedem kropka trzy kropka trzy Motywacja do ciągłego rozwoju. siedem kropka trzy kropka cztery Działanie w duchu społeczności. siedem kropka trzy kropka pięć Wizja przyszłości blockchaina. Podsumowanie. W świecie technologii blockchain nie wystarczy tylko wiedza, kluczowym elementem sukcesu jest także motywacja i inspiracja do działania. Innowacje związane z blockchainem wymagają ciągłego rozwoju, eksperymentowania oraz otwartości na nowe pomysły. W tym rozdziale skupimy się na tym, co może napędzać do działania w dynamicznie zmieniającym się świecie technologii blockchain oraz jak znaleźć inspirację do kontynuowania pracy i rozwijania się w tej dziedzinie. Jednym z najpotężniejszych źródeł motywacji są historie ludzi, którzy odnieśli sukces, często zaczynając od zera. Przykłady tych, którzy przekształcili swoje innowacyjne pomysły w dochodowe projekty, mogą stać się motorem napędowym dla Twojej własnej ścieżki rozwoju. Vitalik Buterin, Ethereum, założyciel Ethereum, który w młodym wieku stworzył drugi największy projekt blockchain na świecie, przekształcając swoje idee w globalną platformę dla inteligentnych kontraktów i zdecentralizowanych aplikacji. Historia Buterina pokazuje, jak z pasji do kryptografii można zbudować gigantyczny ekosystem o globalnym wpływie. Brian Armstrong, Coinbase. Brian Armstrong założył Coinbase, jedną z największych giełd kryptowalutowych na świecie. Jego historia pokazuje, jak zrozumienie potrzeby prostoty w świecie kryptowalut przyciągnęło miliony użytkowników i zbudowało platformę wartą miliardy dolarów. Historie wczesnych inwestorów, osoby, które w początkowych latach blockchaina inwestowały w Bitcoin, Ethereum czy inne kryptowaluty, często zyskały ogromne fortuny. Przykłady takich inwestorów motywują do uważnego śledzenia trendów i ryzyka, aby móc wykorzystać przyszłe możliwości rynkowe. Te przykłady mogą stanowić inspirację, pokazując, że dzięki wytrwałości, wiedzy i gotowości do ryzyka, można osiągnąć znaczne sukcesy w branży blockchain. Blockchain to technologia, która wciąż się rozwija, co oznacza, że stale pojawiają się nowe możliwości. Otwarty umysł i poszukiwanie innowacyjnych rozwiązań mogą stanowić inspirację dla Twojej własnej działalności. Rozwój zdecentralizowanych aplikacji, D A Postscriptum, wciąż jest wiele obszarów, w których blockchain nie został jeszcze w pełni wykorzystany. D A Postscriptum mogą dotyczyć branż takich jak edukacja, rozrywka, opieka zdrowotna czy zarządzanie cyfrową tożsamością. Znalezienie niszy, w której można zastosować blockchain, może być motorem do działania. Sektor finansowy, zdecentralizowane finanse, D F I, nadal oferują ogromny potencjał do rozwoju. Innowacje w zakresie pożyczek, ubezpieczeń czy mikroinwestycji to kolejne pole, na którym można zbudować nowatorskie projekty. Tokenizacja realnych aktywów. Blockchain może również służyć do tokenizacji rzeczywistych aktywów, takich jak nieruchomości, sztuka, a nawet czas. Tworzenie platform pozwalających na dostęp do tych rynków poprzez blockchain może przynieść nowe modele biznesowe. Innowacje są kluczem do sukcesu w blockchainie. To technologia, która nagradza pomysły wyprzedzające rynek.
Sukces w technologii blockchain wymaga stałego doskonalenia umiejętności i dostosowywania się do nowych trendów. Dlatego jedną z najważniejszych motywacji jest dążenie do rozwoju osobistego i zawodowego. Stała edukacja, technologia blockchain szybko ewoluuje, dlatego warto być na bieżąco z najnowszymi trendami i technikami. Regularne uczestnictwo w kursach online, szkoleniach, czytanie literatury oraz udział w konferencjach branżowych są niezbędne, aby pozostać konkurencyjnym. Praktyczne doświadczenie, eksperymentowanie z różnymi platformami blockchainowymi, uczestnictwo w projektach open source lub praca nad własnymi projektami pozwala nie tylko na naukę, ale także na zdobycie cennego doświadczenia. Każdy projekt to nowa lekcja, a praktyka jest najlepszym nauczycielem w tak dynamicznej branży. Networking, budowanie sieci kontaktów w branży blockchain to jeden z kluczowych elementów sukcesu. Udział w wydarzeniach branżowych, aktywność na forach, współpraca z innymi przedsiębiorcami i specjalistami pozwala nie tylko na rozwój osobisty, ale także na pozyskiwanie inspiracji i motywacji od innych. Blockchain opiera się na idei decentralizacji i współpracy. Zaangażowanie w rozwój społeczności oraz wkład w rozwój technologii mogą być źródłem motywacji. Kontrybucja do projektów open source. Wiele projektów blockchainowych jest rozwijanych w modelu open source. Współpraca z innymi nad rozwojem kodu, testowaniem nowych funkcji czy promowaniem projektów może dać satysfakcję i nowe umiejętności. Edukowanie innych, dziel się swoją wiedzą z innymi, prowadząc bloga, tworząc treści edukacyjne czy organizując spotkania. Pomaganie innym w zrozumieniu technologii blockchain nie tylko buduje Twoją markę, ale również daje poczucie spełnienia. Kolejną inspiracją może być sama wizja przyszłości blockchaina. Wiele osób postrzega tę technologię jako sposób na zmianę fundamentalnych zasad działania różnych sektorów. Decentralizacja globalnej gospodarki, blockchain ma potencjał, aby zrewolucjonizować sektory finansowy, energetyczny, zdrowotny i wiele innych, wprowadzając bardziej sprawiedliwe i przejrzyste systemy. Uczestniczenie w takiej rewolucji może być potężną motywacją do działania. Wpływ na społeczności globalne, blockchain może pomóc w zwiększeniu dostępu do usług finansowych dla ludzi w rejonach wykluczonych z tradycyjnych systemów bankowych. Technologia ta może przyczynić się do likwidacji barier i wspierania globalnej równości. Dla wielu przedsiębiorców, zmiana świata na lepsze może być najważniejszą inspiracją do działania. Motywacja i inspiracja do działania w świecie blockchaina może pochodzić z różnych źródeł, od historii sukcesu, przez poszukiwanie innowacji, po współpracę z globalną społecznością. Warto stale szukać nowych pomysłów, rozwijać się i brać przykład z tych, którzy zdołali przekształcić technologię blockchain w narzędzie generujące realne zmiany. Dążenie do rozwoju, otwartość na nowe rozwiązania i zaangażowanie w rozwój tej rewolucyjnej technologii to klucz do długoterminowego sukcesu w blockchainie. Blockchain. Jak zarabiać na technologii przyszłości? Rozdział siedem. Podsumowanie i wnioski. Rozdział siedem kropka trzy. Inspiracje i motywacja do działania.